Proszę Państwa, większość, to znaczy wychowanie w rodzinie i ta separacja, bo tak to należy nazwać, oni się separują od innych, czują się za wybranych, oddzielone, oddzielonych od innych i lepszych w pewnym sensie. No więc ta separacja i, i życie w takiej enklawie sprawia, że tam mało kto myśli, żeby tę społeczność opuszczać albo przedostawać się do innych. Oczywiście są takie wypadki, że, że opuszczają tę, tę enklawę i przenoszą, żyją inaczej na sposób powiedzmy bardziej liberalny, ale z reguły jednak ta, ta ortodoksja i, i sposób życia jest tak hermetyczny, że niewielu się na to zdaje.
Ale ma czap... O, ma ten.
Mm.
Słuchaweczki. Wolno. Nic nie wolno, to co ja lubię, się wolno. Mają pożądania. Wcale się nie dziwię.
Bo wiesz co, oni na czarno ubrani, dość, że ciemno, to jeszcze na czarno ubrani. I dlatego, bo gdyby byli na biało, to by...